Cześć, siemanko, z tej strony ja, Feldman. Witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Modyfikacje. No i ta modyfikacja nazywa się Gravity Mod. I tak widzicie, mam broń, jestem uzbrojony po zęby. No i zaczynamy, ruszamy z kolejnymi modyfikacjami na moim kanale. Troszkę ich nie było, no ale znowu powracamy i tak. To jest piękna, piękna mapka, naprawdę bardzo fajna. Tutaj mnie golemy, gdzie są golemy? Golem jest jeden i on mnie broni przed potworami. No i cóż, ładnie koperki sobie latają pięknie. A ja wam przedstawię kolejną modyfikację. Ta modyfikacja daje nam jakby broń grawitacyjną, a nie raczej broń, to jest prędzej taki dodatek. Sprawdźcie sobie, Gravity Gun, broń. No dobrze, niech będzie broń. Mamy dwa rodzaje. Craftujemy ją w ten sposób, pokażę jak craftować, craftujemy to w ten sposób. Jest troszeczkę to kosztowne, ale naprawdę się opłaca. Tak samo tutaj craftujemy to niebieskie w ten sposób, potrzebujemy tą netherową gwiazdę. Więc zaczynamy. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na jakiś klocek, bierzemy klocek i ruszamy nim. Tak, to jest po prostu świetne. Bardzo mi się to podoba i możemy po prostu to kłaść tutaj. On się sam gdzieś ułoży dokładnie w jakieś miejsce. Na przykład, nie wiem, chcemy to dać tutaj. O, tu się ułożyło. To dać tutaj, ułoży się tutaj, ok. Nie tak, że tak, nie jest to tak zrobione, że krzywo stoi, ale okej. Więc tak. Jest też inna opcja w tej modyfikacji. Podejdziemy sobie do krówki. Krówko, dzisiaj będziesz naszym królikiem doświadczalnym. <laughs> Patrzcie. <laughs> Ta krowa ją popycha. Zejdź mi z drogi, szmo. Okej, więc lewym przyciskiem myszy odrzucamy. Tutaj samo. Jakaś zmutowana krowa. Okej, więc lewym przyciskiem odrzucamy moby. Bloków nie, ale moby tak. No i jest jeszcze jedna opcja. Jeżeli podniesiemy klocek i teraz w powietrzu klikniemy lewy przycisk myszy, wyrzucamy ten klocek, więc możemy nim rzucać. Możemy, ale jest jedna rzecz. Jeżeli wyrzucimy na przykład na ścianę, on się nie zatrzyma na ścianie, tylko on spadnie na dół. Sprawdź, zobaczmy. Widzicie, tak się fajnie odbija i spadł na dół. I on się fajnie odbija, zaraz wam pokażę. Widzicie, on się fajnie odbija, bardzo płynnie, jest to bardzo fajnie zrobione. Tutaj na przykład.
Fajnie się podbijał i tam na tam. I jeszcze jest jedna rzecz, jeżeli lewym przyciskiem myszy właśnie trafimy w moba, dostanie on obrażenia. Raczej. Okej, dostał obrażenia. Normalnie moby dostają obrażenia w takiej sytuacji, więc gdzie jest mój... Tam. Okej. A niebieska broń różni się naprawdę tylko tym, że jest to samo, wszystko tak samo działa, cyk, cyk, ale różni się to tym, że możemy przyciągać. Gdy klikamy lewym przyciskiem myszy, sorry, prawym, trzymamy go, to nam przyciąga item z dalszego po prostu pola. Na przykład spróbujemy sobie wziąć kawałek ręki. Nie, to nam nie dojdzie, ale na przykład ten klocek. Normalnie byśmy tego nie mogli, na przykład spróbujmy tym. Nie, nie da rady. Maksymalnie to jest to. To. Ok. Więc, a tym po prostu przyciągamy sobie go i na przykład rzucamy sobie go w tamtą stronę i on się fajnie odbija. Spróbujmy sobie tego glowstone'a podnieść. Nie, może stąd. Tak, stąd już się da, więc widzicie, jakiś jest limit, więc nie jest też to taka nieprzemyślana modyfikacja. Naprawdę modyfikacja jest fajna, można się naprawdę fajnie pobawić. Można robić różne rzeczy z nią. No i cóż, moi kochani, modyfikacja naprawdę bardzo fajna i bardzo, bardzo wam ją polecam. I tak, możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tej modyfikacji, czy jest fajna, czy jest zajebista, czy jest świetna, czy jest śmieszna, czy jest głupia, czy jest średnia, czy jest taka sobie. Piszcie takie słówka właśnie kluczowe, jaka tam modyfikacja jest, jeżeli macie czas, chcecie być tacy lepsi i okej. I napisać jakiś dłuższy, fajny komentarz, no to oczywiście zapraszam. Łapka w górę mi... What the fuck? Łapka w górę mile widziana, dodania do ulubionych też. Komentarze oczywiście i subskrybujcie kanał. Czekajcie na kolejne filmy. Cześć, pozdrawiam.